Iloczyn liczb całkowitych AB jest liczbą parzystą wtedy i tylko wtedy, gdy A jest liczbą parzystą lub B jest liczbą parzystą. Jest to twierdzenie podane w formie równoważności, <clears throat> czyli żeby przeprowadzić dowód, należy udowodnić dwie implikacje. Pierwsza implikacja będzie taka, że jeżeli iloczyn liczb całkowitych, i ten iloczyn to jest AB, jest liczbą parzystą, to A jest parzysta lub B jest parzysta. Druga implikacja będzie odwrotną, czyli jeżeli A jest parzysta lub B jest parzysta, to iloczyn AB jest parzysty. No i dwie implikacje to znaczy, że należy przeprowadzić dwa dowody. Najpierw pierwsza implikacja, czyli jeżeli iloczyn liczb całkowitych AB jest liczbą parzystą, to A jest parzysta lub B jest parzysta. I tutaj dowód będzie zrobiony metodą nie wprost, czyli będę zaprzeczał tezie i skoro mam tezę fałszywą, to założenie również będzie musiało być fałszywe i w przypadku 0, 0 taka implikacja jest prawdziwa. Czyli tak, założenie <clears throat> iloczyn liczb całkowitych AB jest liczbą parzystą, teza A jest parzysta lub B jest parzysta. No i ponieważ robię to metodą nie wprost, to znaczy, że przyjmuję, że nieprawda, że A jest parzysta lub B jest parzysta.
Czyli nieprawda, że P lub Q, zaprzeczenie alternatywy. Więc korzystając z jednego z praw de Morgana, inaczej mam nieprawda, że P i nieprawda, że Q. Czyli w takim razie, skoro zaprzeczam tezie, czyli robię nieprawda, że A jest parzysta lub B jest parzysta, to zaprzeczenie tego daje mi takie zdanie: A nie jest parzysta, czyli jest nieparzysta i tutaj mam ten znak lub zmienia się na i, B też nie jest parzysta, czyli jest nieparzysta. No to w takim razie, jeżeli A jest nieparzysta, to mogę ją zapisać w postaci 2k plus 1, gdzie k jest całkowite i b, no to na przykład 2l plus 1, gdzie <clears throat> l jest też całkowite. No i mam wykazać w takim razie nieprawdziwość założenia, czyli że założenie jest fałszywe, a w założeniu mam iloczyn liczb AB jest liczbą parzystą. No to skoro iloczyn, to sprawdzam, jaki jest ten iloczyn. 2k plus 1 razy 2l plus 1, czyli 4kl, dodać 2k, dodać 2l i dodać 1, mnożąc każdy przez każdy. 2k razy 2l to jest 4kl, 2k razy 1, 1 razy 2l i 1 razy 1. Wyłączam dwójkę przed nawias z pierwszych trzech, czyli mam 2kl plus k plus l, no i za wszystkim zostaje plus 1. No to w takim razie 2 razy nawias, który jest całkowity, daje mi liczbę parzystą, plus 1 oznacza to, że jest to liczba nieparzysta, a w założeniu miałem podane, że ten iloczyn jest liczbą parzystą. Czyli mam sprzeczność, co oznacza, że założenie, czyli poprzednik jest fałszywy, czyli otrzymałem implikację 0 to 0, czyli w takim razie mogę uznać, że no ta część twierdzenia, czyli pierwsza implikacja jest prawdziwa. No i teraz zostaje do udowodnienia druga implikacja, czyli założenie A jest parzysta lub B jest parzysta Teza: iloczyn AB jest parzysty. Założenie jest alternatywą, czyli jest prawdziwe, jeżeli przynajmniej jedno ze zdań jest prawdziwe, więc będę musiał tutaj przyjąć trzy przypadki, czyli że pierwsza możliwość, że A jest parzyste, czyli mogę przyjąć, że A jest równe 2k, wtedy AB jest równe 2k razy B, czyli 2kb, co oznacza, że jest parzyste. Druga możliwość, B jest parzyste, czyli B równa się 2L, gdzie L jest całkowite. Wtedy AB jest równe A razy 2L, czyli 2AL, czyli jest parzyste. No i trzecia możliwość, A jest parzyste i B jest parzyste, czyli, znaczy A jest parzyste i B jest parzyste, to znaczy, no, czyli A jest równe 2K, B jest równe 2L, wtedy AB jest równe 2K razy 2L, czyli 4KL, no, czyli żeby napisać wyraźnie, że to jest parzyste, to jest 2 razy 2KL. I założenie jest prawdziwe w przypadku, gdy A jest parzyste lub B jest parzyste lub A i B jest parzyste. Wszystkie trzy przypadki rozpatrzyłem, otrzymałem za każdym razem liczbę parzystą, co kończy dowód drugiej implikacji. No a w takim razie, skoro obydwie implikacje są prawdziwe, to równoważność jest prawdziwa. No a to oznacza koniec dowodu, co należało wykazać. Twierdzenie jest prawdziwe.